Tak. I to, to tak wygląda. Jakbyście się zastanawiali, jak wygląda Need for Speed Underground na karcie graficznej, która ma szesnaście mega pamięci. Jak dobrze pójdzie, nawet mi się uda wejść do wyścigu. Spokojnie, to jest dopiero przedsmak. Chętnie bym pokazał, jak wszystkie samochody wyglądają. Ale z takim tempem to, to nie mam na to czasu. No, halo. Halo. Klawiatura, przejdź mi na opcję wyżej. O, dobrze. No, nie umiem tego języka. Ale wideo już działa normalnie. Tylko nie wiem, dlaczego mam miniaturkę jeszcze tam w środku, ale dobra. Się ludzie łapią za głowy. O, uwaga, teraz będzie psychodela pełną gębą. O. To jest definitywny sposób na grę Need for Speeda. Jest powolne odliczanie, stopniowanie napięcia. Go!
Ways to set the water face tracks plain. Untamed base rocks unchained. Overseers on the skies turn gray. Doomsday, tidal waves from the U S to the U K.
No i jedziemy.
Back against the wall, I stand tall, face the gray.
Low decibel, way past your level.
Ale bardzo mi się podoba generalnie, że ja to próbowałem odpalać e, z dobre piętnaście lat temu na tym kompie. Jedyne, co zapamiętałem z tego czasu, to to, że samochody zamiast cieni mają prędkościomierze. I fajnie widzieć, że to się zgadza. Moje pamięć mnie nie oszukuje. Chociaż nie, teraz się zmieniło na skrzynię biegów. O, a teraz na prędkościomierz znowu. Kurde, skomplikowane. O, a teraz znowu. Czy zdążę dojechać do zakrętu jakiegoś, zanim się skończy piosenka?
Overseers in the sky turn gray. Doomsday, tidal waves, space rap unchained. Overseers in the sky turn gray. Doomsday, tidal waves. Attack tracks, rap phantasm. Kicks and snares hit and flip back spasm. Next crack attachment spines to the brains and backs. I'm my personal canvas.
Dobra, tu jest chyba zakręt.
Sip the spirits, feel the storm when the shifts and crash like stone concrete jungles and rise like lions.
Oj, tam samochód jedzie. Chyba się rozbija.
Zion, trying to reach heaven, but I'm dying. Riding sound waves like Poseidon. Cross tap the trident. Use clear announcing his arrival. Overseer, overseeing.
No bo ta nowa wersja w trzy D.
Day, echo twenty thousand leagues away. Fly Concord, cause manic beats, bass, chords, cause panic. Forms from over small melodies, freeze planets, hemisphere, seven sea, tree shattered, birds, beats scattered, earth knocked off its axis, forty-five degrees slanted, and cannon spells wizardry propels. Lock, stock, two barrels in a hand full of shells. Propel swell.
Dojechałem do zakrętu. Oj, dostałem sto punktów za skrót nawet. Udało mi się skrót trafić.
Overseers in the sky turn gray. Doomsday, tidal waves, space rap unchained.
Generalnie dojechanie do pierwszego zakrętu, czyli do tego momentu, gdzie jestem, to chyba zazwyczaj to jest jakieś piętnaście sekund, może góra. To jest na moim retrokompie. Oj, skończyła się piosenka. To jest mój retrokomp, czyli yy, no przede wszystkim problem, <clears throat> problem jest taki, że to jest Riva T N T, co ma szesnaście mega pamięci V RAMu. I to tak wygląda właśnie.